Tajram pam param pam, tajram pam param pam, tajram pam param tam, tajram pam pam, tajram tam taram tam, tajram tam taram pam, tajram tam taram pam, tajram pam pam. Ty nie śmiej się, kum Wincenty, z mego życia wioskowego, czy niedziela, czy to święto, dla majątku piwem swego.
Z Wilna. Wilno to jest na terenie, na terenie Rosji, ale aktualnie należy do Litwy. Jest w przejściowym stanie. Na terenie. A kiedyś to była Polska. A, y, o, chwilę.
Ja się zdążyłem tam urodzić. Ja się zdążyłem tam urodzić, jak to była Polska. I było całkiem, całkiem. No potem te transporty.
Wszak każda wie istota, że Paryż słynie z muł.
Polesie słynie z błota, a Druskienniki z wód.
Wenecja ma gondolę, Warszawa słynie z ciast.
Zgadnijcie, które wolę z tych najpiękniejszych miast. To Wilno, znad bystrych wili fal. Wilno, gdzie co dzień koncert bal. Wilno, kochane Wilno, gdzie humor z krzyż są krzyże trzy. To Wilno, znad bystrych wili fal. Wilno, gdzie co dzień koncert bal. Wilno, kochane Wilno, największe z twierdz kobiecych serc.
W tramwaju żony bledną, gdy do nich mówi bej.
Znam takie miasto jedno, gdzie baby wiodą rej.
Prywatnie pannę prosisz, całuje każda fest.
Trzy dni w pamięci nosisz, a gdzież to miasto jest? To Wilno, znad bystrych wili fal. Wilno, gdzie co dzień koncert bal. Wilno, kochane Wilno, gdzie humor z trzy są krzyże trzy. To Wilno, znad bystrych wili fal. Wilno, gdzie co dzień koncert bal. Wilno, kochane Wilno, największa z twierdz kobiecych serc.
Pod tytułem y, Czy panienki wszystkie z Wilna, ponieważ Jachcice witają Kapelę Wileńską i będą dziś kibicować dla Kapeli Wileńskiej w meczu z Rumunią. Tak. Każdy kapelan strzeli po jednym golu, a kierowca dwa. Tak. Bo on jest i bramkarz zarazem. Zaraza.
Gdy w koszarach na dziedzińcu ćwiczymy, Takie dziwo za parkanem widzimy.
Ćwiczymy. Widzimy trzy panienki wszystkie z Wilna, trzy panienki każda inna, co dziś przez płot zaglądają, wzdychają. Tarara, trzy panienki wszystkie z Wilna, trzy panienki każda inna, co dziś przez płot zaglądają, wzdychają. Jedna wielka czarna baba jak wieża, W oczach błyski ma namiętne i zeza.
Jak wieża. Zeza.
Katarzyna istne cudo, chuda szyja, grube udo, Katarzynka jak maszynka pyskata. Katarzyna istne cudo, chuda szyja, grube udo, Katarzynka jak maszynka pyskata.
A ta druga taka gruba nie bardzo.
Nie.
Taka gruba, że kucharze nią gardzą. Małgorzata wylupiasta, dwieście kilo grzmot niewiasta, Małgorzata jak armata nabita. Małgorzata wylupiasta, dwieście kilo grzmot niewiasta,
Małgorzata jak armata nabita. A ta trzecia to jest Wilna ozdoba, ta to właśnie, która mi się podoba. Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka. Halineczka, malineczka, najsłodsza.
Transparenty liczą na nagranie.
Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka, malineczka najsłodsza.
Przynajmniej paszport, albo może książeczka P K O.
Proszę Państwa, muzykę napisał, jak tutaj Zbyszek powiedział, Jerzy Petersburski, ale czasy to były takie, najlepiej sięgnąć po książkę Sergiusza Piaseckiego, Zapiski oficera Armii Czerwonej. I tam wszystko się wyjaśni, jak Armia Czerwona wkroczyła do Wilna i co się działo. No, podobnie jak pamiętamy czasy komuny, kiedy sklepów było no, trochę, a kolejki pod sklepami, a w tych sklepach puste haki. Także melodia znana, można tańczyć, nie ma postu, nie ma adwentu, także zapraszam.
Tak, a komu spodoba się, to możecie klaskać, a komu nie spodoba się, to proszę świstać, żebyśmy zrozumieli, no, czy piosenka dobra, czy zła. O. No, teraz Jurek na zapas papier ma na, na kilka występów, tak. Będziesz papieru grać?
Chodź, Mańka, pójdziem stać kulejka. Pod majstas na ulica Wielka. Dostaniem smalcu tam kapelka. No i boczek pierwszy sort. I nie szukaj, brat, tutaj szansu. Nie zapuszczaj już więcej transu. Lepiej pilnuj ty swój ogonek. A jak nie, to pluchaj won.
Siup, zatańczył tanga na dwa pa, modna tanga kulejkowa. Siup, wypili już ćwiartuchki dwa, a kulejka jeszcze trwa.
Wićka stoi pod majstasem, Jaćka pod pienocentrasem, a Weruśka lity mienia.
Siup, wypili już ćwiartuchki dwa, a kulejka jeszcze trwa.
Już
Pienocentras to sklep mięsny, a Majstas, nie, odwrotnie, Pienocentras to mleczarnia, a Majstas to sklep mięsny. No i tam kolejka stała.
Tu też kolejka stoi.
Zabawa była pierwsza klasa. Boczek i smalec od Majstasa. I samogonu pełna flasza. A na pachmielka de natur. Wićka z Maniukiem się popili. Potem lampeczka wyłączyli. A Ryśka z Jaćką zasnakili. I tańcowali aż do dziur. Rysiu, zatańczym tanga na dwa pa, modna tanga kulejkowa.
Siup,
Wypili już ćwiartuchki dwa, a kulejka jeszcze trwa. Wićka stoi pod majstasem, Jaćka pod pienocentrasem, a Weruśka lity mienia.
Hej, siup,
Wypili już ćwiartuchki dwa,
a kulejka jeszcze trwa.
No i tak było w tym Wilnie. Co się porobiło? Teraz mają euro i przyjeżdżają do nas na zakupy. Skąd wiatr wieje, słony i gorzki, skąd ptaki niosą śpiewny swój krzyk? Skąd przyszedł chłopak do naszej wioski, prócz balalajki nie miał on nic. Tumbala, tumbala, tumbalalajka, tumbala, tumbala, tumbalalajka, Balalajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Dobrze, dobrze, ale głośniej trochę, tak? Jeszcze głośniej. Nikt chłopca nie zna, bo nic nie mówi, a gdy nań spojrzysz, odwraca wzrok. Nim wieczór minie, znowu popłynie śpiew balalajki w stepowy mrok. Tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Nie przesadzajcie z tą głośnością, bo jest trzynaście zwrotek, żebyście wytrzymali do końca, tak? Dobra? A, dziewczyny, jak to dziewczyny, zaraz gotowe serce mu dać. On pocaluje, kwiat podaruje, ale serc wiernych nie chce on znać. Tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Dobra, żartowałem, ostatnia zwrotka. Ale zaśpiewamy razem. Dokąd lecą przelotne chmury i dokąd wiatry gonią pył brud? Dokąd odchodzi chłopak samotny, przecież w tej wiosce pozostać mógł. Tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala, tumbala, tumbala lajka, tumbala lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Tumbala, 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 lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Ale na świecie jest miasto, gdzie Wilia toczy swój bieg, gdzie czar zaułków skrywając ich bieg, z parków zielenią się zrasta.
Weszłam ci w kadr, przepraszam.
Stare wileńskie ulice, nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice, Bronią młodości mej ślad. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice. Tu Belmont nasz spacer już zwie, trzy krzyże na górze jaśnieją. Tu rosa co śpi w wiecznym śnie, nad sercem marszałka boleje. Mgła u stóp zamku się ściele, konie zwierzyniec wśród drzew. Park Bernardyński wsłuchuje się w śpiew starej ulicznej kapeli.
Ja jestem bez okularów, więc widzę niewyraźnie, wiesz? Zawsze zapomnę okularów zabrać, wiesz?
Śpiewamy wszyscy Sopki Mandżurii. Da, da. Da, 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 da. La, da, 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 da. La, da, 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 da. Jeszcze raz. A, czemu pani nie śpiewa? La, da, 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 da. La, da, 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 da. Da, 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 da.
Proszę bardzo, proszę, zapraszam cię.
Stare wileńskie ulice, to by nie zmienił was świat.
A czy ty słyszałaś, Bogumił, jak daleko wasze? Prezydent osiedla
Stare wileńskie ulice chronią młodości mej ślad. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwycam, stare wileńskie ulice. Dziś mało już dawnych jest nazw, dzielnice nowe są u nas. Migają oknami wzdłuż tras. Lazdinaj, Szyszkinie, Żirmunaj. Wdziera się ryk samochodów w miasto wyrwane ze snu. Więc gdy mi smutno, powrócić chcę znów, tam gdzie są te wiecznie młode, stare wileńskie.
Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się z Lwowa nie ruszę za próg, ta mamciu ta skarż nie ból. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko w Lwowie, gdzie śpiewem cię budzą i tulą do snu. Tylko we Lwowie,
Bogacz czy dziad, tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy.
Jak ją!
A panny to ma słodziutki ten gród, jak sok, czekolada i miód. Więc gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. Ta szkoda gadania i co chcesz, to mów, a nie ma jak Lwów. Możliwe, że więcej ładniejszych jest miast, lecz Lwów jest jedyny na świecie i z jego wyjechać tak gdzież ja by mógł. Ta mamciu, ta wskaż mnie Bóg. No bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie śpiewem cię budzą i tulą do snu. Tylko we Lwowie, czy bogacz, czy dziad, tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. Jak Jurka. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. Więc gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. To szkoda gadania.
Jest zabawy wiele, a komitet za to bierze czterdzieści halerzy. Każdy przyzna szczerze, że wart, że wart.
A muzyczka tyrli, tyrli, a muzyczka żnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się.
Pierwszą parę już
Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest, byle tylko żnęła fest, fest. Maryśka moja Maryśka, chodźże ze mną do ogrodu. Maryśka moja Maryśka, chodźże ze mną tam.
Z panną Manią jakiś frajer wielki pieniądz traci, trzy gilajzy piwa przy bufecie płaci. Ona wielkim państwu służy, taj do niego juży. Sznycli ma w blat róży, taj przyjdź pan, przyjdź.
A muzyczka tyrli, tyrli, a muzyczka żnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się. Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest, byle tylko żnęła fest, fest. Maryśka moja Maryśka, chodźże ze mną rwać jabłuszka. Maryśka moja Maryśka, chodźże ze mną tam. Z panną Manią jakaś szarża mocno się obraża, bo ja mam nagniotki, najże pan uważa. Ja nie lubię gadać wiele, ty cywilny ciele, bo się w mordę strzelę, ta już ta joj. A muzyczka tyrli, tyrli, a muzyczka żnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się.
Wesoło!
Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest, byle tylko żnęła fest, Maruśka moja, Maruśka, powiem tobie coś do uszka. Maruśka moja, Maruśka, masz zadarty nos. O północy się zjawili jacyś dwaj cywili. Mordy podrapane, a włosy jak badyli. Nic nikomu nie mówili, światła pogasili, tylko w mordę bieli, to już dajoj. A muzyczka kirli, kirli, a muzyczka rżnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest,
Wesoło. byle tylko rżnęła fest, fest.
Maruśka moja, Maruśka, chodźże ze mną spać do łóżka. Maruśka moja, Maruśka, chodźże ze mną spać.
A tam znowu gruby Michu za mocno się schylił, aż mu spodnie pękły na samiutkim tyli. Tu agrafka nie pomoże, tu potrzeba nici, bo się dupa świeci, ta już
A muzyczka kirli, kirli, a muzyczka rżnie, bo przy tej muzyczce goście bawią się. Wszystko jedno, czy to damska, czy to męska jest, byle tylko rżnęła fest, fest. Maruśka moja, Maruśka, chodźże ze mną spać do łóżka. Maruśka moja, Maruśka, chodźże ze mną spać.